Cześć, tu Ela w kuchni. Polecam dzisiaj mini serniczki z malinami. Na początek przygotowuję ciasto kruche. Bazą ciasta kruchego jest oczywiście zimne masło, które należy posiekać wraz z mąką. Dodajemy szczyptę soli, cukier wanilinowy oraz drobny cukier bądź cukier puder. Wszystko razem siekam. Gdy masło już dobrze jest wysiekane razem z mąką, dodaję żółtko. Zagniatam szybko chłodnymi rękami ciasto. Obwijam folię spożywczą i daję do lodówki do schłodzenia na około pół godziny. Jak ciasto mi się chłodzi, przygotowuję masę serową. Żółtko dodaję do sera, do tego dodaję cukier oraz mąkę ziemniaczaną. Na koniec dodaję pasty waniliowej. Białko ubijam na sztywną pianę. Można użyć sera twarogowego, sera śmietankowego bądź sera Imperial, po prostu żeby to był biały ser. Wszystko razem mieszam. Moja masa serowa wyszła trochę sucha, dlatego dodaję około 50 ml śmietanki. Schłodzone ciasto odwijam z folii, odcinam kawałek do dekoracji i rozwałkowuję. Spód serniczków będę wpiekła w foremkach do taraletek. Krążek, którym będziemy dociskać foremkę, musi być troszeczkę większy niż foremka. Następnie krążkami będziemy wykładać foremki. Foremki nie muszą być wysmarowane tłuszczem, gdyż ciasto kruche w swojej zawartości ma bardzo dużo masła, czyli tłuszczu. Dokładnie dociskamy. Jak nam się zrobi dziurka, możemy dokleić. Nadmiar ciasta ścinamy nożem i nakuwamy przed pieczeniem. Pieczymy około 10 minut w temperaturze 180 stopni. Przestudzone korpusy, na których wykładamy masę serową. Jeżeli byśmy w ciepłych korpusach podawali, to by nam się masa serowa po prostu topiła. Górę dekorujemy według własnego uznania. Ja zrobię małe, cieniutkie paseczki. Gotowe serniczki pieczemy jeszcze około 10 minut w temperaturze 180 stopni. Życzę smacznego. Jeżeli Wam się film spodobał, proszę o subskrypcję mojego kanału. Do zobaczenia wkrótce.